Łukaszenka przygotowuje się do wojny na pełną skalę. Źródła podają, że Łukaszenka zgodził się na rozmieszczenie na Białorusi zgrupowania wojsk rosyjskich w znaczącej ilości w okresie od listopada do lutego. 20 tysięcy z nich dotrze na Białoruś w pierwszych szeregach. Tę liczbę potwierdził już Główny Zarząd Wywiadowczy Ministerstwa Obrony Ukrainy. Dodatkowo Łukaszenka dąży do wzmocnienia tego ugrupowania. Plan mobilizacji na Białorusi to może być od 20 i nawet więcej tysięcy osób. Jeśli informacje źródeł są prawdziwe, a wcześniej te same źródła informowali, że nielegalne władze Białorusi przygotowali szereg decyzji w zakresie polityki wewnętrznej i zagranicznej, które następnie zaszkodzili m.in. interesom Unii Europejskiej, to należy się liczyć z tym, że stan wojenny na Białorusi może zostać ogłoszony w ślad za Rosją po aneksji okupowanych terenów Ukrainy. Białoruś, jako członek tzw. państwa związkowego, będzie musiała przystąpić do wojny na pełną skalę. Granice zostaną zamknięte i nie będzie można opuścić Białorusi, a Białorusini poznają smak rosyjskiego świata. Groźba umieszczenia broni jądrowej na terytorium naszego kraju stanie się maksymalna, co uczyni Białoruś celem uderzeń odwetowych. I nawet jeśli ta informacja nie zostanie jutro potwierdzona, to nie znaczy, że w ogóle nie dojdzie do skutku. Jedno jest pewne, dopóki Łukaszenka jest u władzy, najgorsze jest nieuniknione. Ukraina jest gotowa na najostrzejszą odpowiedź, o czym mówił już sekretarz Rady Bezpieczeństwa Narodowego i Obrony Ukrainy Oleksij Daniłow i doradca Kancelarii Prezydenta Ukrainy Oleksij Arestowicz. Uderzenia mogliby być przeprowadzone na terytorium Białorusi, aby uniemożliwić przekroczenie granicy przez grupę rosyjską-białoruską. Łukaszenka będzie tym, który sprowadzi wojnę na Białoruś. Jeśli wśród białoruskich wojskowych są jeszcze prawdziwi oficerowie, to ich obowiązkiem jest skierowanie broni przeciwko dyktatorowi. Gdy zaczną się działania wojenne, oni staną przestępcami i nie będą już odwrotu. Nie będzie już odwrotu. Ze swojej strony Zjednoczony Gabinet Przejściowy Białorusi kontynuuje aktywną pracę i konsultacje z partnerami międzynarodowymi w sprawie zapobiegania wprowadzenia wojsk rosyjskich na Białoruś i przygotowuje się do oporu. I nam jest bardzo ważne wsparcie, realne wsparcie naszych partnerów w Unii Europejskiej, w Stanach Zjednoczonych ku temu, żeby nie doszło do kolejnego wprowadzenia znacznej ilości wojsk rosyjskich na terytorium Białorusi, co będzie stwarzało ogromne zagrożenie państwowości Białorusi, a głównie zagrożenie dla Ukrainy. Żyje Białoruś! Sława Ukrainie!